I powiem teraz jedną istotną rzecz, że to nie będzie parodia FNAFa 2, tylko FNAF 2 film pilot. Pilotażowy, w sensie, wiecie, o co mi chodzi chyba. W listopadzie będzie tego trailer chyba się mówi, a w 2025 będzie cały pilot. Od 1 stycznia 2025 będę na kanale miał pilot FNAFa 2 film. I piloty też będą na moim kanale do wszystkich filmów FNAF, bo jestem fanem FNAF. Aha. Rek. A i zapomniałam powiedzieć, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli chcecie więcej takiego kontentu widzieć codziennie, bo filmy tu są codziennie. Come on, ja tego nie chciałem. Boże, jeszcze cyrylica. O nie. Come on. Jak?
Chcecie mi powiedzieć, że trzecia minuta, a ja dopiero kończę wstęp. Oki. Ja tam chcę. Nie da się. W takim razie niszczymy. A właśnie zapomniałem powiedzieć. Losowe gierki to są. Kur. To. Baby, co oni ci zrobili? Musiałem. Bez Skibidi Toilet to nie jest film na YouTubie. To jest stary film na YouTubie. Gin. Zamknij mordę.
To mąski drzewa. A i czasem na filmach będę śpiewał, bo lubię śpiewać jakieś piosenki. Nie żyjesz, Sonic. Czemu ty nie masz głowy, a żyjesz? W ogóle Sonic to jest jedna z bajek, które kiedyś nie lubiłem, a teraz uwielbiam. Sonika polubiłem, jak sobie poglądałem kilka odcinków tego na Netflixie, tego nowego, w sensie już nie nowego, ale serialu tamtego z Soniciem to było albo w 2022 nowy, albo w 23, nie pamiętam dokładnie w którym roku, ale na Netflixie się pojawiło. W ogóle nie wiem, czy to tam było nowe, ale dobra, nie wnikam. Dobra. Play. Cars versus Pupa. Nie. Nie. Tylko nie Poppy Playtime. Tylko nie to. Help me, please.
Raczej szybko go zabijemy. Śmiecia zabawkowego. Przepraszam fanów Poppy Playtime, ale w sensie nie, że ja nie lubię, ale nie, że ja nie lubię całej tej gry, ale po prostu nie lubię trzeciego chaptera. Nienawidzę. Nie dlatego, że według mnie jest straszny. Nienawidzę. Po prostu nie. Szkur, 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 szkur. Najbardziej nienawidzę takich nowych gier czy filmów, że wszyscy youtuberzy muszą robić o tym animacje. Czy tam, no wiecie, o co mi chodzi. Nowa gra, nie mogę się normalnie sobie nabijać. Albo filmów na YouTube Kids. W sensie nie wiem, językowy. Bo na starszym telefonie. W sensie, no starszym, ale... O Jezu, znowu nie umiem się wysłowić. Po prostu na takim telefonie, którego już nie mam, bo się pewnie zepsuł albo nie pamiętam, co się z nim stało. Nie, chyba na moim pierwszym telefonie miałem. To w sensie Kids miałem na pierwszym moim telefonie.
Nie. Chyba nie miałem YouTube Kids nigdy, ale wiem, że tam jest zapełnione nowymi trendami. Po prostu jak nowa gra lub film wyjdzie, to każdy musi o tym robić filmy, bo w klasie mieści 2 ostatnio wyszło i nie da się normalnie YouTube'a oglądać. Jeśli się ogląda zawsze wszystko, jeśli się wszystko ogląda, co się spodoba, to wtedy jest zapełnione losowymi filmami YouTube. I nie da się normalnie przeglądać. Hagiś, łagiś, jest zasragiś. Piszcie, czy chcecie solowy. W sumie nikt nie ogląda, a jeśli ktoś to ogląda, to niech napisze. To chce osobny film z pokonywania tych wszystkich potworów. O, lak. Nie! Rip. Umieram. Zabijam się. Koniec odcinek. Żegnam. Pa. Jeśli zasubskrybujesz, widzimy się w następnym filmie. Pa.